Mamy przejebane! Is it true what they say? The words are weapons, and if it is, then everybody best stop stepping, 'cause I got ten in my pocket that'll bend your locket. I'm tired of all of these walkers saying, come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away. Everything's about to change.
Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie i to jest finałowa walka z naszą trupią główką. Postaram się go zniszczyć. I to znak, żebym uciekał stąd. Nie wiem, jaką taktykę w sumie obrać na niego. Dobra, najpierw będę w niego tak trochę strzelał. Czy to coś pomoże? Dobra, on teraz zbiera energię z tego, z tego, z piorunów. Szybko, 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 biegnij, biegnij, biegnij. Dobra, tu jestem bezpieczny. Trzeba zniszczyć te wielkie sterowce. Haha. Mam to gdzieś, to tam pracował. On jest głupi ogólnie, nie? Z W. Muszę napełnić sobie energią. Dobra, coś mu zrobiłem. Teraz dostać się tutaj. Szybciej, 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 dawaj, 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 dawaj. Nie zatrzymuj się, Blazkowicz. No dawaj, nie odpuszczaj. Dobra, już jesteśmy na miejscu, Blazkowicz. Dobra. I po twoim drugim sterowcu. Jak mi przykro. Czy jeszcze są jakieś? Nie widzę już w powietrzu żadnego.
Okej, dobrze jest. O, kurde. Teraz mi tu pogotowie jedzie. Wow. Fajnie, że coś widzę. I co? To po wszystkim?
General, before the day is done, I will have you at the end of my blade and force your surrender.
Nie, to jednak nie koniec. On postacią tego mecha. A. To jeszcze walczymy, tak? Dosięgnie cię moja zemsta. Za moich przyjaciół. Ej, bo w sumie chciałbym znaleźć jakiś... O. Właśnie punkt z ładowaniem. Jakieś rakiety mam ogólnie. Fajnie, że tu coś widzę. Dobra, tu coś mam. Dobra, dawaj, dawaj. Trzeba znaleźć ten... Do ładowania, kurde. Gdzieś tam był. Tu był, tu był, tu był. Tu byłeś, tu byłeś. Dawaj, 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 ładuj, ładuj. To zginiesz czy nie? Ile można jeszcze w ciebie ładować? Boż. Muszę szybko znaleźć nową miejscówę. Czy tu jest bezpiecznie? Gówno, nigdzie nie jest bezpiecznie. Dobra, znowu muszę tu dotrzeć. Naładować sobie moje działko. Dobra, nadmiar mam energii, więc i tak w sumie nic się nie dzieje. O Jezu. A wiecie co? Chyba zginąłem.
Kurde, no nie no. Za dużo już tego ognia tu było, nie miałem jak się w ogóle przemieszczać. Oh, dobra. Wiecie co?
General, before the day is done, I will have you at the end of my blade and force your surrender.
Wtedy tego nie przemyślałem. Ale teraz już... Tak. Dobra, chyba więcej tu nie znajdę rzeczy. A, proszę bardzo. Cały arsenał.
Crawl down a hole, General. Won't save you. I'm coming for you.
Gdzie ty tam się chowasz? Dobra, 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 mam, mam, mam. Laser. Laser warw. Ojejku, nie jest za dobrze. Jestem skończony, można powiedzieć. Ta walka jest naprawdę ciężka.
Nice out. Time to die.
Ej no. Idziemy na noże. Chodź teraz, trupie główko. Zobaczymy, ile jesteś wart.
You chose well, Captain Blazkowicz. This is a good one.
Count to four. Inhale. Count to four. Exhale.
I will never kneel to you.
Fine. I will gut you standing.
O tak!
So colorful.
Blazkowicz, we're in position. The nuclear cannon is armed. Am I clear to fire?
A mighty woman with a torch, whose flame is the imprisoned lightning.
Kurde, no nie no, Blazkowicz.
And her name, Mother of Exiles. To me, you're tired, you're poor, your huddled masses yearning to breathe free. The wretched refuse of your teeming shore. Send these, the homeless, tempest-tossed, to me.
Kurde, no nie no, Blazkowicz.
Blazko, do you read? Am I clear to fire?
You're clear.
Kurde, no.
Believe that the stars keep shining all through the night.
Szkoda tego Blazkowicza.
I believe if we just keep trying, it'll be.
Bo naprawdę, no, był wytrzymały i od niczego praktycznie nie mógł zginąć, a zginął tak, no, głupio trochę, no.
I believe that someday we're gonna find our way.
Tamten wyjął granat, no i Blazkowicz nie miał już sił. W ogóle powinni iść po niego coś, a
And I believe in a beautiful day.
zostawili go na śmierć w sumie. No i tak trochę słabo.
I believe in lovers walking side by side.
Ciekawe, czy coś po tym zakończeniu, znaczy teraz będzie coś innego, w sensie, nie wiem, jakiś jeszcze
I believe that someday we'll be sad.
pokaz czegoś. Czy będzie? Chyba nie będzie. Dobra, także dzięki za oglądanie tej dość długiej serii, bo chyba aż osiemnasty odcinek, tak, to będzie osiemnasty albo dziewiętnasty odcinek. Mam nadzieję, że seria wam się podobała, bo mi oczywiście, że tak, jak najbardziej. Nie żałuję spędzonych chwil z tą grą, bo naprawdę była no ciekawa, po prostu cały czas była ciekawa, momentami trudna. Jest jeszcze jedna historia jakby do rozegrania, czyli ścieżka tego Watta, którego właśnie zabiliśmy w ostatnim rozdziale. Ścieżka Fergusa była taka, jak wyglądaliście. Ta jest podobno trochę inna, podobno rzuca inaczej spojrzenie na tą grę, podobno. Ale ja już chyba sobie odpuszczę, a nawet jeśli będę grał, to już raczej nie zrobię z tego kolejnej serii, także nie przedłużając, gra mi się bardzo podobała, dobra gra, godna zagrania, polecenia. No i co? To tyle w tym odcinku, trzymajcie się, cześć.